Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie na mojej działce R O T, którą przyjąłem w zeszłym roku. W tym odcinku pokażę wam, jak odmłodzić różę pnącą. Przerośniętą różę pnącą, tylko podliczał. Zapraszam was do oglądania. Jak widzicie, tu mam tą, tu mam tą różę. Zobaczcie. Ona kupę lat, no dużo gdzieś. Powiem wam szczerze, odkąd pamiętam. Na tej działce ta róża rosła i nigdy nie była przycinana. I żeby ją uratować, to właśnie pokażę, jak ją, jak taką różę uratować, pokażę wam, jak ją odmłodzić. Utnę tą. Dzisiejszy odcinek będzie dla cierpliwych, bo trochę długi. Mam nadzieję, że wam się spodoba. I trochę zarosła, jest dużo do ogarnięcia na niej. A to jest taka ładna róża pnąca, powiem szczerze. Bo ona jest różowa, ale zmienia kolor na taki blady lekko. Z biegiem czasu. I tu tą gałązkę. Tą utnę całkiem. Tak stopniowo będę ucinał. Ona bardzo wysoko wyrosła. Naprawdę wysoko. Gdzieś już cztery metry wysokości. To tu utnę tego sucherca. To tu. Będę tak stopniowo ucinał, żeby się nie pokłuć. To gałązkę utnę tutaj. Wezmę tą, tu już przerzucę. Tutaj utnę, o, a ta już tylko pociągnąć.
Ta róża, zobaczcie, jest naprawdę zniedbana, patrzcie, jest suchych gałęzi. Takich przerośniętych, dzikich. Tam wyżej to już są po prostu już poddziczałe pędy. Mam takie dwie, ostatnio właśnie jedną odmłodziłem. Puszczałem młode zalążki. Tą tu utnę. Tą tu. Zabiorę ją. A przetnę, żeby się nie pokłuć. Tutaj pełno suchych, to, to suche co utnę tutaj. To utnę tu. Właśnie tak stopniowo, tak mówiłem, to się tak stopniowo. Jak jak odmłodzimy, to odmłodzamy takie róże pnące i w ogóle takie poddziczałe, takie wyrośnięte, to się ładnie odwdzięczą i będą po prostu, wam powiedzieć, że lepiej kwitły, lepiej że będzie można nad tym zapanować. Mój chyba sekator tego nie weźmie, ale zaraz zobaczę. To jest taka odnoga. To też tutaj utnę. Tutaj tą gałązkę utnę tu. Ona jest sucha, o, sama pękła. Patrzcie, jaka sucha. Jaka ona duża. To utnę, zobaczcie. Tutaj. Ale nie wiem, czy dzisiaj odcinek może wam dokończę, ale może dokończę, bo coś się chmurzy, chyba będzie padać. A przy deszczu to niezbyt dobrze wychodzi. Na, nagrywam raz kamerka i ekran po prostu jest zachrapany tym deszczem. Ale może się uda. Czyli złapałem sekatorem. Oka nie wybić, to tu utnę.
Słuchaj, tak, tak mówię stopniowo. Tak mówię, róża pnąca, ogólnie, ogólnie róże, to odmładzane są piękniejsze, lepiej kwitną i lepiej rosną. I są bardziej zdrowsze i mniej podatne na choroby. Tu utnę. Słuchaj, tu utnę. No strasznie źle porosła. Jo. To utnę tutaj całkiem. Słuchaj, ciężko uciąć, ale się udało. No tu. Ciągnę ją z tej siatki. Chyba coś się nie uda, zaraz zobaczymy. A na razie tu wisi. Później to ściągnę, skończę nagrywać ten odcinek. No tutaj. Mam. To utnę tu. Widać tutaj tu jest jeden żarążek, pączek jeden. Tutaj drugi. Na razie utnę ją tu. Twarde. Udało się. Teraz wyciągnę ją z tego.
Tą odnogę też tu utnę. Patrzcie, jaka ona wielka. Gdzieś trzy metry będzie, albo około trzech metrów. No góra dwa i pół metra gdzieś będzie miała. Tą odnogę utnę całkiem. Tą całą gałąź. Tylko te, które idą od ziemi. Patrzcie, jaka wielka. Po tym strażu szedł winogron, a ja go przyciąłem tak do samego tego. Porobiłem sobie też sadzonki. Tutaj widzicie tu, o tu puszcza widać. Też był zdziczały wielki. Tą utnę tu. Bardzo sucha. Patrzcie, jaka sucha. To utnę tu, żeby nie szło na, na plac zabaw. Utnę sobie też, a, utnę tą gałąź. Utnę tu. To. To jeszcze utnę. Tak jak mówię, stopniowo. Się nie pokłóć. Sekator się otworzyć. Widzicie, też zobaczcie, widzicie, tutaj puszcza takie malutkie kolce. Puszczało. Nie wiem, czy na kamerze. Widać, widać. To już, to już było już, to już dziczały, to już zaczęło poddzicz, poddziczeć. Musiałem sekator do żywopłotu, czy do gałęzi, bo twarde. Musiał być inny sekator.
Jest za gruba twarda gałąź. Takie przerośnięte. Tutaj widzicie. Te suche tutaj mam, o tu. A najpierw utnę tą gałąź. To utnę tu. To tu. Jeszcze tutaj utnę. To suche utnę tu. To utnę. To utnę tu. Tego sucherca. No musiał większym sekatorem, ale to utnę tu. To weźmie ten sekator, wziął. To też. To przytnę tu. Sucherca tu, tą suchą gałązkę. To zabiorę, bo to już ucięte. To utnę tu. Tą gałązkę utnę, to jest taka dzika, cienka. Zobaczcie. Od góry trzeba wypuszczać listki, łodyżki. A od dołu nie. Właśnie takie przycięcie, takie odmłodzenie pobudzi ją do ponownego wypuszczania odrostu, ale już po prostu od dołu. Jak nie będzie miała na górze takich, to będzie puszczać po prostu od tych zielonych, przepraszam, od tych takich zielonych na dole. Czasu minie, ale uda się. To utnę tu. O, sekator nie chce wziąć. O, udało się. Utnę tu. Po prostu te twarde sekatorem do gałęzi. To utnę tutaj.
Utnę. Tak. Widać, że to... O, zobaczcie, widzicie? Tutaj te małe kolce. Nie widać, bo coś inaczej mam sobie pokazać. O, tu widzicie te małe kolce tam były? To są po prostu dzikie. To tu utnę. Takiej róży właśnie przerośniętej poddziczałej jest trochę pracy, ale wszystko się uda. Te tutaj pociągnę ją. Tą utnę tu na razie. Właśnie taka długa. Ja jak ona, jak ona długa. Tak wam jakoś pokażę. Widzicie, jaka wielka? To utnę na razie tu. To utnę tą schą tutaj. To utnę tu. Bo to jest ta sama gałąź, to przytnę ją tutaj. To, to jest przytnę tą gałąź. Starą z winogronu.
Tą utnę tu całkiem, tutaj. O tą też. Taka niezbyt ładna. Też tu utnę. I to już całkiem. Tam widać chyba też taka odnoga. To tą utnę całkowicie. Tą też utnę całkiem. Utnę tutaj. Więc tu utnę tu. To utnę tutaj całkiem. Jest taka sucha.
O. Tą utnę suchą tutaj na razie. I utnę, tak żebyście dobrze widzieli. To złapać. Tą różę, a na razie utnę tu. Tą. Tą odnogę brzydką zabiorę. Starą. Prawie przycięta. Stało to. Stopniowo. Wezmę sekator mniejszy. O, tutaj ją, tą gałązkę przytnę ją tutaj. Tu. To sucho utnę tu. O tu. Samo się odłamuje. Tą dziką odnóżkę utnę gdzieś tu. Zobaczcie, jaka mała. I też sucha. Tu utnę tu.
To już coś się tutaj zaczęło dziać z tą różą. Też tego nic nie będzie. To jest jakaś choroba. To utnę tą gałąź całkiem. Przynajmniej dzień praktycznie. Trzeba tutaj drewnieć. Mhm. Czekajcie chwilę. Tą suchą, brzydką utnę tu na razie. I to suche utnę tu. Tą utnę. O tą gałąź utnę. Wam mówię. W tym miejscu. O, mamy. Ucięło się chyba. To urywam. Gałąź nie chcemy. Cinam tu całkiem. To też. Ja, przepraszam. Kamera mi spadła. Tą utnę tutaj całkowicie. Wybaczyć musicie. O.